Cześć, z tej strony Piotrek, Shimano Polska. Jest czerwiec, właśnie ruszył sezon sandaczowy. Na pewno wielu z Was z tej okazji zastanawia się, jaki zestaw wybrać dla siebie. Ja dzisiaj chciałem Wam zaproponować dwa zestawy baitcastingowe Shimano. Pierwszy to wędzisko Poison Adrena, zestawione razem z multiplikatorem Curado D C. Drugi zestaw jest to najnowszy model wędki Zodias, również sparowany z multiplikatorem Curado D C o innym przełożeniu. Oba modele to kije opisane do dwudziestu jeden gramów wyrzutu i z pozoru wydają się takie same. Ja natomiast dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o różnicach, jakie są między tymi modelami. Wędzisko Zodias do dwudziestu jeden gramów wyrzutu zestawione razem z multiplikatorem Curado D C to świetny, szybki, cięty kij na sandacze dla wszystkich fanów mocy w dolniku i świetnego czucia ryby i przynęty. Wyposażony w technologię Carbon Monocoque oraz Blank High Power X świetnie przekazuje wszystkie drgania i brania ryb nawet na dużych głębokościach. Jeśli szukacie wędki z najwyższej półki, wędka Shimano Poison Adrena to model specjalnie dla Was. Oferuje jeszcze lepszą technologię blanku połączoną razem z karbonowym dolnikiem w technologii Carbon Monocoque. Sam blank jest wykonany w technologii High Power X i Spiral X, dzięki czemu wędka jest nieprawdopodobnie szybka, czuła, świetnie przekazuje drgania, nadaje się bardzo dobrze do animacji zarówno mniejszych, jak i większych przynęt. Ale żeby nie być gołosłownym, zobaczcie sami, jak te dwa zestawy spisują się w akcji.